Cześć, a dziś przychodzę do Was, słuchajcie, z takim krótkim filmikiem. Chcę Wam powiedzieć o dwóch rzeczach. Pierwsza rzecz to jest to, że właśnie wróciłam od fryzjera. Słuchajcie, byłam sobie podciąć włosy. Podcięłam je jakieś 2 cm z długości. Delikatnie sobie je pocieniowałam też z całości. I jak pewnie pamiętacie z ostatnich filmików, ja miałam taki dosyć długi ten przód, który nie był nawet równy, bo jedna strona była krótsza, druga dłuższa. Dodatkowo te końcówki były strasznie takie posiepane, takie poszarpane, dlatego że to były pozostałości po grzywie, którą kiedyś miałam, taką dosyć głęboką i taką dosyć grubą. I chciałam to zapuścić i to się tak opornie trochę mi zapuszczał ten przód, bo ciągle go gdzieś tam jak chodziłam do fryzjera podcinałam. I od jakiegoś czasu, naprawdę dłuższego już, nie pamiętam od kiedy, ja go w ogóle nie ruszałam. I on tak rósł, tu dłuższy, tu krótszy, taki właśnie wystrzępiony. I dziś postanowiłam iść i to ściąć w końcu. I słuchajcie, zobaczcie, ta grzywka jest teraz, tak wygląda mniej więcej, jest takiej długości, czyli jest dosyć krótka. I ona jest tak ścięta, żeby te włosy, zobaczcie, układały się tak, że jak ja sobie przyjadę rękami, to zobaczcie, żeby ona, ta grzywka po prostu tak wplatała się w całe włosy. To nie jest żadna grzywka, która będzie po prostu nam tu wisiała, tylko ona ma po prostu tak jakby stapiać się nam z całością włosów, żeby takie tutaj, widzicie, takie wgięcie było, że jest widać, że mamy coś krótszego przy twarzy. I słuchajcie, o taki efekt mi właśnie chodziło. Moja fryzjerka jak zwykle spisała się bardzo dobrze, nie ścięła mi włosów więcej niż chciałam, także no jestem zadowolona. I pewnie jeszcze zobaczycie ze dwa filmiki ze starą fryzurą, dlatego że już mam na zapas nagrane, więc pewnie dopiero kolejny będzie właśnie z tymi włosami. Zobaczymy, jak się będą układały po umyciu. Z racji tego, że byłam u fryzjera, postanowiłam też iść do Rossmanna i kupić sobie coś do włosów. Tak naprawdę nie wiedziałam, czy kupić sobie lakier, czy co mam sobie kupić, ale coś tak jakoś mi się, słuchajcie, zachciało kupić. I padło na piankę do włosów. Ja Wam mówiłam, że kiedyś miałam jedną, średnio mi się spisywała i postanowiłam, że kupię dzisiaj jeszcze jedną. To jest chyba ta sama firma, bo to jest Wella. Ja wcześniej też chyba miałam z tej firmy, tylko miałam jakąś inną. A to jest Instant Volume Boost, zobaczcie, numer 3. Tam tak naprawdę w Rossmannie była tylko piątka i trójka. I piątka była bardzo mocno utrwalająca, natomiast ta jest błyskawicznie, dodaje objętości, mocno utrwalająca pianka do włosów. Więc słuchajcie, zobaczymy, ja jej nigdy nie miałam. Teraz jest na nią promocja i ona kosztuje 9,99, więc no zobaczymy, jak się będzie sprawować. I słuchajcie, druga rzecz, o której chcę Wam powiedzieć, to jest magiczny podkład. <laughs> I to jest podkład o ten. Boże, jaki brudny tutaj u góry, ale to nie ma znaczenia, to nie o tym, <laughs> słuchajcie. Ja Wam chcę coś powiedzieć. Ten podkład Ja Wam mówiłam wcześniej, że na początku to był mój ulubieniec. On jest do dzisiaj moim ulubieńcem, ale słuchajcie, miałam z nim 3 etapy. To jest trzeci, mam nadzieję, że już ostatni. Pierwszy etap to była pianka, która ekstra rozsmarowywała się na twarzy i byłam naprawdę zadowolona z tego podkładu. Ja Wam mówiłam, że czy upał, czy nie upał, on się bardzo dobrze wtapia w twarz i naprawdę wygląda przez wiele, wiele godzin bardzo dobrze. Też Wam mówiłam, że cena jest trochę nieadekwatna do jakości, dlatego że no, on nie kryje za mocno tak naprawdę, ale daje, słuchajcie, tej twarzy taki wygląd, taki naturalny, taki, wiecie co, takiej satynowej twarzy. Jest na moim kanale test na żywo, więc możecie zobaczyć. Oczywiście to jest tylko test na żywo, tak jak ja się maluję rano, ja widzę różnicę i to ogromną, jak nie mam podkładu, a mam ten podkład na twarzy. I słuchajcie, 1/3 opakowania była ekstra. Po 1/3 opakowania ja Wam powiedziałam, że on zmienił swoją konsystencję właśnie wtedy, kiedy robiłam test na żywo. On z tej pianki, z tego musu zrobił się czymś lejącym, dziwnym. Dodam, że cały czas stoi tutaj z tyłu za mną. Ten pokój jest chłodny, tu nigdy nie ma słońca, więc nie wiem, co z nim się stało. I napisałam do Max Factora, oczywiście nie muszę Wam mówić, że nie dostałam odpowiedzi, bo <laughs> gdybym dostała, na pewno bym Wam powiedziała. Czekałam, czekałam, się nie doczekałam i słuchajcie, nie wiem, czy Wy to teraz zobaczycie. Podkładu jest tyle, bo on idzie tak od dołu do góry, zobaczcie, tyle go mam. Nie wiem, czy tutaj z boku zobaczycie. Jest tutaj teraz tu, czyli zostało mi dokładnie 1/3 i słuchajcie, ten podkład znowu jest pianką. Nie wiem, jak to się dzieje, natomiast ja Wam pokażę. Zobaczcie. To jest po prostu znowu mus i znowu pianka. Nie wiem po prostu, nie mam pojęcia, co to jest z tym podkładem, co tu jest na rzeczy, ale ja Wam powiem tak. Teraz jak się dosyć mocno opaliłam, bo ja go kupiłam, jak byłam jeszcze blada. Teraz jak się dość mocno opaliłam, to on idealnie, słuchajcie, się wtopił w moją skórę. I co lepsze, ja nie musiałam kupować ciemniejszego podkładu. On jest po prostu idealny <laughs> na każdą porę roku i powiem Wam szczerze, że na pewno będę czekała na promocję i na pewno go kupię ponownie. No i będę liczyła na to, że po prostu nie zmieni swojej konsystencji. Nie wiem, czemu tu się tak stało, nie mam pojęcia, no ale może mieliście ten podkład i słuchajcie, wypowiedzcie się też w komentarzach, bo jestem bardzo, bardzo ciekawa. Zaraz jak skończę nagrywać, spróbuję coś znaleźć w internecie, może mi się uda na ten temat, bo no dziwna sprawa, słuchajcie, ale ja go Wam bardzo polecam tak czy siak i no i tyle. Słuchajcie, to taka krótka pogadanka. Zapraszam Was serdecznie na kolejny filmik, który pojawi się na moim kanale w niedzielę. To będzie filmik, ostatnia część z mojej serii włosowej, to będzie zapuszczanie włosów. Zapraszam Was serdecznie, hej!